Siema, ja jestem Patryk i witam was w kolejnym odcinku z gry Left four Dead. Dzisiaj ze mną są
Poliszę light.
i Michael, Michał.
Michał.
Michał, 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 znowu się przywitaj
Lol.
z widzami.
Będzie, będzie w internecie, lol.
Pff. <laughs> Do trzech razy sztuka. Tak, ale za, za aktora w Playboyu.
No, super.
<laughs>
O, znalazłem buteleczkę żygów.
To idziemy teraz tutaj, bo to akurat jest długie, a Michał ma słaby ping.
No. A jo, sto osiemdziesiąt jeden, lol. Dużo.
Nie eksploruj tak.
Ja, ja eksploruję kible, bo tam mogą być tablety. Znalazłem żółć w kiblu.
Ty, a takie pytanie. Nie chciałbyś kiedyś e, ze mną nagrać Slender Multiplayer?
A jest coś takiego?
E, z wilkołakiem.
To znaczy?
Czyli zamiast Slendera jest wilkołak, jesteśmy dwoma mechanikami, powiedzmy, w lesie. I szukamy kartek.
To jest fajne, fajne to by było nawet.
No to mo- możemy już zaplanować. Bo ja sam, sam w to nie chcę grać, lepiej, śmieszniej we dwóch. No to odpalamy koncert rockowy.
No, sama nazwa. Tak.
Przed państwem wystąpi dwóch, dwóch P i M.
Midnight Riders. Masz... To jest Jake, Dusty, Ox i Smithy.
No, ładnie czytasz.
No. Bo umiem czytać.
Ale panie i panowie, światła prosimy. A ja proszę w...
No.
Tu jest ammo.
A bierzemy gitarę, żeby koncert prawdziwy był, nie?
Je, Guitar Hero Maniac. Ale nie jeszcze, poczekaj na mnie.
Rozstawiam dużo, dużo.
I weź te fajerwerki gdzieś. Czekaj, przedostanę się.
Moment.
Konsoleta tutaj taka.
Okej, dobra, jakaś znowu.
Dobra. O, gitarę biorę. Gitara, dobra. I to na fotkę, kurde. Midnight Riders.
I tam wrzucę jednego tego, kanistra z benzyną.
Dobra, odpalamy.
Jasne, jedziemy.
Rock and roll! <laughs> O, już, już yy, zdają się na koncert.
No. Hanta?
Spadł. Z drugiej strony też. Chyba, po prostu słyszałem go.
Wziąłem żygi.
Smoker. Z której ze strony?
Gdzieś on tu jest, bo... Charger! On, ale, ale się złożył.
Fajerwerki!
Robię gorącą imprezę.
A ja występuję na wokalu. <laughs>
Prawdziwy murzyn na wokal.
Nie pyskuj. No come on.
Ale muza naprawdę fajna jest.
Dym.
Night Ride. To za chwilę tank leci.
Spoko, tu są jeszcze porozstawiane te pudełka. I kanistry.
Chciałem dużo.
O, Rochelle wywaliło.
Wszystko mnie bije.
No wypadł. Oj, twarzy nie masz tak jak ten zombiak z amnezji.
Aha, super. Czy ty nagrywałeś amnezję, bo widziałem.
No, ale w najnowszym odcinku praktycznie się wydarłem, co nie?
Nie wiem, nie oglądałem szczerze, ale widziałem, że...
Nie, bo jeszcze nie ma go opublikowanego, ale wydarłem się trochę.
A gdzie są... A.
Bo ten zombiak mi się zgliczował na ścianie, nie?
Gdzie jest pan, pan duży mięsisty? Tutaj!
E, ej, te, ten zombiak mi się zgliczował na ścianie. Ja wtedy tak rzuciłem kamień, bo on ślepy i nic nie widział, nie? Rzuciłem, a on się nagle w moim, moim kierunku poszedł. I jebut.
Idzie w moim kierunku tam, duży mięsisty.
Taka fajna historyjka. Ale myślę, że jutro będzie już ten odcinek, albo najwyżej po, pojutrze.
Lol, ale... Jest bardziej ja leżę.
No, wywalił cię w kosmos.
Ja miałem laga, nie? I... Kolejny lag.
O, Michał też leży. On też leży.
Ej, smoker! Ej! No, dokładnie.
Rochelle go podniesie.
Idę się uleczyć, bo... <laughs> Jak się ulał.
Eee. Kto tu kliknął?
Nie wiem, idę po ammo, bo mi się kończy te strzelby.
Ja ją przeżyję.
Dum. Dum, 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 dum.
Ale nie no, bo nie chcę praw autorskich.
A to nie, to jest, to jest własność gry ta muzyka, więc to nie jest tak realne, że wiesz, nie wiem.
No tak, ale w, w portalu jeden C pio końcowa piosenka też wyszło mi, że prawa autorskie są.
Serio?
Tak.
O lol.
I tylko filmik nie może zarabiać na szczęście. Na szczęście nie skasowali.
A ty o tym nie wiesz, bo i tak nie oglądałeś. Weź mnie chroń chwilę.
No, no nie, ale też jestem trochę zdziwiony jestem.
Że?
Że jak, nie wiem, taka, zaśpiewam taką piosenkę, dostanę prawa autorskie.
No. Ale ona była urocza.
Man. Żeby nie było wam za zimno.
A jeszcze zaraz zaczniemy portala dwójkę. Będzie fajnie. Dobra, jadę tutaj, bo nie wiem.
Ale gorąco.
O, światła zgasły.
Tank!
Hehehe. O Jezu, ale oberwała.
Gdzie jest? Ale.
O, dobra, już chyba będą.
Pa! Ale. Tun, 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 tun.
Ach, te efekty.
No, ale muza jest świetna.
Szczęśliwego nowego roku. Tak tam jest.
Teraz gdzie jest pan duży? Ja widzę go.
A, chyba, chyba sięgnąłem go. Dawaj, zabijemy cię, zabijemy cię, zabijemy cię.
Ała! No ja uciekam.
Czemu on plecami do mnie szedł?
Bo, bo może. Dobra, dobra, do gleba, teraz patrz, teraz.
Dobra, złożył się. Oj, dobra, F P S mi umarły trochę. Żyjcie, żyjcie, please. To już końcówka, żyjcie.
Dam radę. Gdzie helikopter poleci? Tam, tam!
O.
Szybko, szybko!
Dawaj, ratunek.
Uciekamy!
I Patryk uratowany. Oj, mi...
Nie!
Weź wyjdź po niego.
Zostawimy, nie zostawiam nikogo!
Jeszcze na samym końcu to.
Dawaj, dawaj, musisz mi pomóc. Sekulta! Bo tank leci!
Oje, F P S umarły.
Szybko, szybko, szybko!
Kurde. O, dziękujemy.
No nice. Ładnie to było.
Nareszcie.
Tum, tum.
Trochę i tak się ścina, ale dobra. Już koniec.
Lol.
Obejrzymy napisy końcowe.
Helikopter uderzył w zombiaka, a nic mu się nie stało, bo przeleciał. Jestem ciekawy, ile będzie prób, a nie. Jedna będzie chyba. Nie, o lol.
Dobra, op- opowiadamy. trzydzieści sześć minut la rany. A ja, a ja bym mógł to stalić w jeden odcinek, ale nie chcę za bardzo.
Dwie próby. Powalenia dziesięć, dziesięć, o Jezu, dziesięć razy aż mnie powalili.
Mm, nie patrzyłem. A, no.
Aż się, aż chcę się przyznawać.
Zero defibrylatorów. Jedna ruchobomba.
Jestem żółcią.
Psz.
W walce wręcz pięćdziesiąt osiem, trzydzieści osiem, siedemdziesiąt pięć.
O, dziesięć, jol, dziesięć chargerów.
Hunterów, uuu. Pierwszy, pierwszy, ostatni, trzeci, ostatni, drugi.
No, ale dużo, trzynaście chargerów aż było. Zwykłych zarażonych y, jakieś sto razy więcej od was.
Uuu. No nie sto razy.
Najwięcej odniesionych obrażeń dostałem.
<laughs> A najmniej bot.
No.
I co to za logika?
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa procent miałem, lol. A strzelałem ze, a strzelałem, a strzelałem z shotguna, nie?
Najwięcej uleczonych towarzyszy, zero. Podczas kręcenia tego filmu ucierpiało tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery zombie. Mało.
Mało. Na trzy, na trzy tysiące mogą być.
Dobra. No, na ekspercie to nawet więcej pewnie. Dobra, więc to już będzie koniec. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. My się z wami żegnamy i narka!
Do widzenia.
No.
Adios.
Muchachos. <laughs> Haha.